Poruszył się polnej. Idzie armia. Od chłodu rannego dygota. Kto zbudził się tej nocy, ten zbudził się wolny. Teraz, prosto przed siebie, prosto wzdłuż tej między. Pachną żniwa i wolna krew pluszcze z otchłani. Wymodlili ją wreszcie. Pomyślcie, koledzy! Ach, wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani?
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Chłopcy malowani, sami wybierani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani. Wojenko, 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 cóżeś ty za pani.
Idę złotym popołudniem w słońce, powiadają lotne wiatru gońce, pono koniec będzie poniewierce, więc szalonym rytmem wali serce. Czy się rychło pocznie zorza tlić? Czy nie padnie krótki rozkaz? Idź! Idą echa po trawach szelestem, odpowiadam w głos, że gotów jestem, że gotowe i serce, i ręka. Jakaś brama pod naporem pęka, jakieś wstają legiony drzemiące. Idę złotym popołudniem w słońce.
Żołnierska buda, straceńców los, żołnierska buda, legiony to ofiarny stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia, o ile krwi, wylanych łez, pomimo to nie ma zwątpienia, dodawał sił wędrówki kres. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Wielkie nazwiska i wielkie imiona utrwali pamięć w księgach i w marmurze. Lecz twoje imię w zapomnieniu skona, szary piechurze. Inne twe laury i inna twa chwała, trwalsza nad zgłoski wyryte w marmurze. Bo w czynach twoich Polska zmartwychwstała, szary piechurze.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój. Bo idą, a w słońcu kołysze się stal, dziewczęta zerkają za płota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota, a oczy ich dumnie utkwione są w dal. Piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Wieczorny apel trąbią już. Dobranoc wam, żołnierze. Zmęczoną głowę każdy złóż, nikt snu wam nie odbierze. To jedno, co własnością twą, żołnierzu bez ojczyzny, ku której idziesz lat już 100, ofiarnie niosąc blizny. Nim cię pobudka zbudzi wraz, zanim noc krótka minie, śnij sen o wiośnie pełnej kras, gdzieś w sadzie, przy dziewczynie. I nim cię wezwie dobry Bóg na twój ostatni apel, niech ci się śni matczyny próg, w świerszczowej pięćbie kapel. I śnij, że Polska rusza w bój na tron Pizę Ułański, że król za tobą staje twój, żołnierzu ty bezpański. Wieczorny apel trąbią już. Dobranoc wam, żołnierze. Zmęczoną głowę każdy złóż, niech snu wam nie odbierze.
Dziś do ciebie przyjść nie mogę, zaraz idę w nocy mrok. Nie wyglądaj za mną oknem, w mgle utonie próżno wzrok. Po cóż ci, kochanie, wiedzieć, że do lasu idę spać? Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna prać. Dłużej tu nie mogę siedzieć, na mnie czeka leśna prać. Księżyc zaszedł hen za lasem, we wsi gdzieś szczekają psy. I nie pomyśl sobie czasem, że do innej tęskno mi. Wtedy wrócę znów do ciebie, może w dzień, a może w noc. Dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc. Dobrze będzie nam jak w niebie, pocałunków dasz mi moc.
Ojczyzno nasza, Matko bolesna, spełniona czasza o jesteś bezkresna męka stuleci, któraś mgła, nad tobą świeci wolna kopuła. Twe święte serce, gdzie wbite siłą, przez inny mordercę średniowieczny. Na lud twój, który u stóp klęczy, zlewa się z góry promieni tęczy.
A po tych wszystkich, którzy szli z krzykiem Ojczyzno i z męką szaloną, a po tych wszystkich, co ginęli sami, aby nas zbawić swoją krwią czerwoną, za śmierć dla jutra, za ten lot słoneczny, o Polsko odmów, odpoczynek wieczny.
Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma? Mówisz mi, że nad Polską szary dym. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna? I cóż ja odpowiem ci? Może to ten szczególny kolor nieba, może to tu przeżytych tyle lat, może to ten pszeniczny zapach chleba, może to pochylone strzechy chat, może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach, może przed domem ten wiosenny zapach bzu, może bociany, co wracają tu do gniazda, coś, co każe im powracać tu.
Mówisz mi, że inaczej żyją ludzie. Mówisz mi, że gdzieś ludzie żyją lżej. Mówisz mi, krótki sierpień, długi grudzień. Mówisz mi, krótkie noce, długie dnie. Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach. Może przed domem ten wiosenny zapach bzu. Może bociany, co wracają tu do gniazda. Coś, co każe im powracać tu.
Bez tej miłości można żyć, mieć serce suche jak orzeszek, malutki los na pastwę mieć z dala zgryzły i pocieszek. Na własną miarę znać nadzieję, w mroku kryjówkę sobie ubić. O blasku próchna mówić dnie, o blasku słońca nic nie mówić.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolnie płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi. Tyle ci mogę dać, solą życia jest miłość. Między Nami coś, to nie wstyd. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Czekam na jeden gest. Wiara jest moją siłą. Jestem pewien, że wciąż potrzebujesz mnie. Dzień przemija za dniem, znów nam siebie ubyło. Życie zbyt krótko trwa, więc zdecyduj się. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi.
Dziękujemy.